Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiejszy challenge wziął się z tego, że bardzo dużo osób prosiło, żebym zrobiła cały makijaż na przykład przy użyciu tylko najciemniejszych kosmetyków, albo cały makijaż tylko przy użyciu najjaśniejszych kosmetyków, albo pół twarzy najjaśniejszej, a pół twarzy najciemniejszej. Ale ja wpadłam na pomysł, że będę losować. Czyli będę robiła makijaż w takiej samej kolejności, jak robię to zazwyczaj, ale przy pomocy amerykańskiej dwudziestopięciocentówki będę losować, czy zrobię to najjaśniejszą rzeczą, jaką mam, czy najciemniejszą rzeczą, jaką mam. Powiedzmy sobie, że reszka będzie najjaśniejszą rzeczą, a orzeł, czyli w tym wypadku jakiś ptak, będzie najciemniejszą częścią. Heads, tails. Jasne, ciemne. Jasne, ciemne. Mam nadzieję, że zapamiętacie. I mam nadzieję, że zapamiętam ja. No cóż, to jeden z tych challenge'y, który może wyjść albo bardzo śmiesznie, albo bardzo głupio. Mm, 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 mm. Wydaje mi się, że w tym challenge'u pominę bazę, dlatego że bazy wszystkie mam przezroczyste, więc <laughs> po co? I przejdę od razu do podkładu. Mm, mm, mm. Najjaśniejszy versus najciemniejszy i tutaj walka będzie między podkładami N Y X-a. Dosłownie wzięłam najjaśniejszy z całego setu i najciemniejszy. Najjaśniejszy to jest Pale i najciemniejszy nazywa się Deep Espresso. Więc albo będę jasna, albo będę kawą. Przyznam, że ten krok stresuje mnie najbardziej, bo tu wszystko może pójść bardzo nie tak i może cała reszta nie uratować tego, co się tu stanie. Moneta. Jezu. Zastanawiam się, ile razy w tym filmie ta moneta spadnie gdzieś tutaj naokoło. Nie wiem. Uff, dobra, jeszcze raz. Reszka to jest jasny, orzeł to jest ciemny. O, okej. Okay. Ale się boję, Jezu, się stresuję. Jest to reszka. Okej, serio. Możecie się śmiać albo nie, ale naprawdę się stresowałam, że będę kawą. Najbardziej stresująca rzecz za mną, co wcale nie oznacza, że będę wyglądać dobrze, dlatego że, tak jak mówiłam, to jest najjaśniejszy podkład, jaki w ogóle posiadam. I jest on dosłownie prawie biały. I niesamowite jest to, że to jest normalny kolor dla niektórych osób. Uhu. Więc jakby to powiedzieć, zaczynajmy. Już. Koniec. O Boże. No dobra, Aga, bądź dzielna. To tylko podkład. Uuu. Zastanawiam się, ile osób teraz jest w ogóle zawiedzion, zawiedzionych, zawiedzionych, za cokolwiek, że nie był to najciemniejszy podkład. Bo wy jesteście takie trolle, że chcecie, żebym wyglądała jak debil. Znaczy, no mówmy się, nie będę wyglądać tym dobrze, ale jednak w ciemniejszym kawie, w espresso wyglądałabym gorzej. Teraz jestem takim, wiecie, tuszkiem, troszeczkę się nie opaliłam.
I mimo że ten challenge ma naprawdę małe szanse, żeby makijaż w nim wyszedł ładnie, to i tak chciałam wam powiedzieć, że jak zwykle będę się starać, żeby to wyszło najlepiej, jak może być przy użyciu tych produktów, które będę musiała używać. Więc podkład mamy z głowy. Mm, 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 mm. I teraz czas przejść do korektora. I tutaj, tak jak poprzednio, może wyjść jasno bądź ciemno. Bitwę stoczą ze sobą jaśniejszy podkład Urban Decay w kolorze Fair i ciemniejszy N Y X Can't Stop Won't Stop w kolorze Deep Cool. To jest mój najjaśniejszy i najciemniejszy korektor. I teraz <laughs> wyglądam jak debil. Mniejsza. Okej. Boże, jakie to byłoby straszne, jakbym miała teraz najciemniejszy korektor. Okej. Okej. <laughs> Jezu, czuję się tak stresuję. O nie! O nie! Już nie mam takiego szczęścia, jak miałam na samym początku. Zwycięzcą jest kolor Deep Cool. O Boże. Te, dobrze, teraz już, już wiem, że to nie ma szans, żeby to wyszło dobrze teraz. Już nie ma szans, jakby ten korektor jeszcze był jasny. O, się popłakałam. O. No dobra. Nie mogę, po prostu nie mogę. Dobra. Tam gdzie zwykle nakładam korektor. Nie no, umrę. O Boże, zamiast przykrywać ciebie pod oczami, to je teraz wzmacniam. Zrobię na brodę, trochę na czoło. <laughs> To jest jakiś kot, jakiś bardzo dziwny kot, ale przykryje też niedoskonałości. Ja po prostu, co ja, co ja mam z tym zrobić teraz? Dobra, wymyśliłaś taki challenge? Brnij w to. O Boże, o nie, on zastyga. A. O. To jest absurdalne! Nie jestem w stanie tego uratować teraz. Jezu, najjaśniejszy podkład i mój najciemniejszy korektor. Co może wyjść nie tak? No na przykład wszystko. No wyglądam jak panda, ale to w zasadzie jest świetna robota w przykryciu niedoskonałości. O wiele mniej widać. Chciałam powiedzieć, że to jest całkiem niezły początek jakiegoś takiego halloweenowego makijażu na wampira. Zobaczcie, taki fajny. Niewyspany. Boże, jak to źle wygląda. Zauważyłam, że nie da się tego ładnie wblendować, w sensie tak ładnie nie ukrywa, tak jak normalny korektor, który jest tylko delikatnie jaśniejszy niż podkład. Boże. No nie, no to ja nic więcej z tego nie zrobię. To jest To jest to najlepiej, jak potrafię. <laughs> A więc teraz czuję się jak mega creep, ale przechodzę do kolejnego kroku, którym jest puder. I tutaj akurat, jeżeli chodzi o pudry, to nie miałam bardzo ciemnego pudru, bo po co bym go miała mieć? Więc walka będzie między Huda Beauty w kolorze Sugar Cookie, czyli biały, i Make Up Forever, to jest, nawet nie wiem jaki numer, ale w każdym razie to jest najciemniejszy puder, jaki posiadam. I w zasadzie chyba, nie, i tak nic już nie uratuje tej sytuacji. Nieważne, okej, rzucam. Jaki ładny dźwięk w ogóle był, taki cing! I mamy najjaśniejszy puder. Huda Beauty do akcji. No, może nawet pędzelka użyję. <laughs> Jakby to cokolwiek mogło teraz pomóc. No, słuchajcie, tęskniłam za challenge'ami, które prawie mają zerową szansę, żeby wyszły ładnie. Ale przynajmniej są śmieszne i nieoczekiwane. O Jezu, to był brokat. O nie, mam brokat na twarzy, był brokat na pędzelku, jak to się stało? O, teraz jestem jak Edward z, z, z Zmierzchu, z tym po prostu błyszczącym tym. Nie wiem, jak się stało, że na tym pędzelku był brokat. Dobra, nieważne, puder skończony. Po pudrowaniu czas na konturowanie. I tutaj jest walka pomiędzy Benefit Hoola Light, czyli jest to najjaśniejszy kolor konturowania, jaki mam. To jest po prostu ciemniejszy puder, jak na mój gust. I pomiędzy paletą z Anastazji Beverly Hills do konturowania. I tutaj najciemniejszym kolorem jest ten. I on się chyba nazywał Dark Brown Ash. Coś takiego, nie pamiętam. W każdym razie bitwa pomiędzy tymi dwoma. A! Hm, nieważne. Jeszcze raz. Do tej pory mi całkiem nie zeszło. I mamy najciemniejsze konturowanie, bo jest to reszka. No, orzeł, orzeł, orzeł jest ptakiem, orzeł, tak, tak. Najciemniejsze, czyli Anastazja. <laughs> O Boże, dobra. Jak widzicie, jest to nieużywany kolor. Zamoczyłam w nim tylko raz palec, żeby sprawdzić, czy jest ciemniejszy od innego, który, na który patrzyłam. Uch! O, o, o Boże. No dobra. W zasadzie jakbym wzięła najciemniejszy podkład i najciemniejsze konturowanie, to by to wyglądało całkiem spójnie. O, może być ciężko mi to wtopić w taki jasny kolor, ale z małą pomocą gąbeczki. Boże. <laughs> No, tutaj też będzie mi dosyć ciężko to ukryć, ale jak wiecie, robię to zawsze, więc zrobię i teraz. Mm, mm, mm. No, teraz to się na pewno pozbędę tej drugiej brody. W ogóle nie będzie zwracać na siebie uwagi. No to teraz nosek. Mm, mm, mm. Ale nie wiem, jak się do tego zabrać.
Jeszcze wzmocnijmy troszeczkę, bo czemu nie? Powinnam teraz zrobić takiego mema, że kiedy Agnieszka zaczyna żałować swoich wymysłów. Ej, no ale patrzcie, teraz już prawie w ogóle nie widać mojego podkładu. Prawie. Się przebijają takie białe plamy między ciemnymi. Co ja mam pod oczami w ogóle? <laughs> To jest jakaś patologia, co tu się dzieje? Okej, koniec narzekania. Aga, tak sobie wymyśliłaś, tak sobie masz. Konturowanie, done. I teraz... Teraz róż. I w jednym narożniku mamy najjaśniejszy róż od Ingrid. W kolorze nie ma koloru. Nie wiem, dziesięć, w kolorze dziesięć. Taki jasny. I najciemniejszy róż od Fenty Beauty w kolorze Ruby Riches. Ruby Riches. To jest mój najciemniejszy róż, jaki mam. Ćwierć centówka. Jezu, gdzie to poleciało? Dobra. Co to? Powiedzcie mi, co to? Najciemniejszy. O, moje serce mnie boli. O co chodzi? Tylko podkład był jak gdyby dobry i teraz wszystko jest... Chociaż nie, puder też był najjaśniejszy. Dobra, bezużyteczne. Róż od Fenty Beauty. Uśmiechnę się pięknie. Mm. A, o jest, on jest ładny, on jest naprawdę ładny, tylko jest bardzo ciemny. <laughs> Spójrzcie, jak on się naprawdę przepięknie błyszczy, to jest bardzo ładny róż. Tylko może trochę do ciemniejszej karnacji, albo do innego makijażu, albo w bardzo małych ilościach. Ale ja go nakładam tak, jakbym go miała nakładać normalnie, więc... <laughs> O, przepiękny kolor. Piękny, piękny kolor. O Boże. <laughs> Ja wyglądam, jakbym robiła makijaż na Halloween. Jestem po prostu tego pewna. Może ja powinnam po prostu cały czas robić makijaż na Halloween, to przestaniecie widzieć moje normalne makijaże i po prostu się przyzwyczajecie. Co to jest? To jest tak podkreślone, że to wygląda jak gigantyczny pieprzyk i to taki mega, mega ciemny w ogóle. O Boże. Mm, ale róż jest. <laughs> Czuję się taka piękna. Um. Teraz zwykle... Cicho tam. Teraz zwykle robię brwi i najjaśniejszą w ogóle rzeczą do brwi, którą znalazłam, to jest kredka od Fenty Beauty w kolorze Light Blonde. Więc nie to, że tylko blond, ale to jest Light Blonde. I potem kredka też Fenty Beauty, żeby nie było, w kolorze Black Brown. To jest jeszcze black, ale ja nie miałam black, więc jest Light Blonde i Brown Black. Here we go. Jezu, coraz wyżej rzucam bardziej sobie nad głowę. Uwaga, co tu jest? Znowu! Znowu najciemniejsze! Znowu orzeł! Tak, ale tak to jest. Ja prosiłam siebie tylko o jedno. W sensie siebie, losu, reszki, o, orzeła. Prosiłam tylko, żeby nie mieć ciemnego podkładu. I się udało. Ale dostaję rykoszetem od całej reszty. Mm, mm, mm. Mm. Teraz lecimy z ciemnymi brwiami. Super. Przeczeszę je sobie najpierw. Jakby to mogło cokolwiek zmienić w ich wyglądzie ostatecznym. Może mi się przynajmniej uda zrobić ładny kształt. Może będą naprawdę ładnie wyglądać tym razem.
I druga brew. Brwi skończone i czas przejść dalej. Teraz może złapię za rozświetlacze. I tutaj walkę stoczą ze sobą atomówki od Inglota. To jest kolor P pięćdziesiąt jeden? Nie mam pojęcia. W każdym razie taki super, super jasny rozświetlacz z Anastasia Beverly Hills Glow Kit. I tutaj jest taki przepiękny, bardzo ciemny rozświetlacz, który się nazywa Bronzed. To może być zabawne. Pra- co ja zrobiłam? <laughs> Co ja zrobiłam w ogóle? No dobra, już jest przyłożone. Ale prawie poleciała w kamerę, jeszcze się tak przyplaskała. Uwaga, co to? Najjaśniejszy! Jej! Trochę mi to zajęło, żeby tak, e, co to było? Najjaśniejszy. A więc atomówki. Tak przy okazji możecie powiedzieć, która jest waszą ulubioną. Która jest waszą ulubioną atomówką. Wezmę sobie pędzelek. I no akurat cieszę się, że tu jest jasny, bo ten ciemny to jeszcze by pogorszył sprawę. O Boże, chyba to będzie trochę za dużo i trochę jasne. O, o, no dobra, trochę za dużo nałożyłam. Ale się rozetrze. O, się rozetrze naokoło. No dobra, to jest dużo rozświetlacza i przy okazji ten rozświetlacz jest naprawdę intensywny. Ale słuchajcie, to troszeczkę polepszyło róż, bo mocno go rozjaśniło, więc teraz jest tak prawie spoko, bo tu jest konturowanie, tu jest róż, tu jest taki jasny rozświetlacz. Jakbym go jeszcze dała pod oko, to może byłoby lepiej. No ale dobra, druga strona. Mhm. Ale on jest intensywny. Ale jest też, jak widzicie, bardzo jasny, bo rozjaśnił mi w zasadzie wszystko, na co go nałożyłam. Ach, teraz po prostu mam bardzo duże cienie pod oczami. I jest pięknie. Lubię ten dźwięk zamykania rzeczy. Ach, trochę lepiej, muszę przyznać, trochę lepiej. Zawsze jakoś tak rozświetlacz poprawia mi humor, szczególnie kiedy jest jasny. I teraz, co my tu zrobimy? No, chyba przejdę już do oczu. I tutaj pomyślałam sobie, że zrobię taki trik, że oddzielę gdyby górną powiekę od dolnej, bo na początku pomyślałam, że może zrobię całe oko w jednym kolorze, ale zrobię tak, że może być na przykład jasna górna i ciemna dolna, albo na odwrót. Czemu by nie? I tutaj wybrałam sobie parę jasnych cieni. Między innymi jest to duo od Huda Beauty. To najjaśniejszy to jest sztuczne futro fo... F, fo! Nie wiem, jak się po, po, francus, po francusku czyta. Fox? Fo? O, sztuczne futro. Paleta Alyssa Edwards i paleta N Y Xa R. A jeżeli chodzi o ciemne cienie, to wybrałam paletę Morphe. I tutaj mam bardzo dużo takich fajnych, ciemnych kolorów. Więc zacznę od górnej powieki i górną powiekę zrobię Uuu, coraz lepiej mi idzie. Górną powiekę zrobię najciemniejszymi. Okej? Morphe. A, i jeszcze mam jeden taki cień fajny od Chin. Hean, Chin, chyba Chin. I to jest kolor Elegant Purple. Jest bardzo ładny, bardzo ciemny i bardzo mi się podoba. Na pewno muszę użyć czarnego, bo to jest najciemniejszy cień, więc bazą będzie czarny i dodam po prostu może jeden jakiś jeszcze bardzo ciemny cień, tak żeby było ładnie. A więc zacznę po prostu od czarnego cienia. A, jaki ładnie napigmentowany. Mam nadzieję, że mi się jakoś za dużo nie osypie. I teraz sięgnę po kolejny, prawie najciemniejszy cień i chyba użyję sobie tego ciemnego fioletu. I nałożę go tutaj na krawędzi. I teraz wezmę ten purpurowy cień z Chin. Przyjechał do mnie z Chin. I nałożę sobie go tutaj. Trochę za jasno, więc dodam czarnego jeszcze, żeby nie było. Wiecie, bo to nie może być za jasno, musi być najciemniejszy. I górna powieka jest już zrobiona, teraz czas na dolną, więc rzut na dolną. I jest to hmm, najjaśniejszy kolor. Świetnie. To na pewno będzie do siebie pasować. Zacznę może od takiej bazy. A mogłam wszystko zrobić jednym kolorem. Mogłam. Ale nie. Zróbmy dolną powiekę oddzielnie, będzie śmieszniej. No i jest. Ale za to, ej, patrzcie, bo to mi trochę przykrywa moje cienie pod oczami. Mm, mm, mm. Ale bym się śmiała, jakby ten makijaż wyszedł całkiem spoko. Tak może nie jakoś super spoko, ale tak wiecie, chociaż trochę spoko. Dobra, mamy jasną bazę. I teraz dam na to ten super jasny różowy cień, taki prawie biały, ale jednak trochę różowy. Może coś będzie widać? O, no widać, że jest jasny. O. Hmm. No cóż, spodziewałam się czegoś lepszego, za dużo to nie zmieniło, ale teraz czas na Alice Edwards, która ma biały. I użyję tego białego, totalnie białego, który się nazywa Headliner. I użyję go tutaj na pewno, wewnętrzny kącik. No dobra, wygląda to trochę głupio, więc może jeszcze użyję tej drugiej końcówki od Hudy, żeby, wiecie, było troszeczkę błysku. Uuu, tak. Błysk ratuje sytuację.
Przepięknie. I teraz czas na eyeliner z grubej rury. Biały versus czarny. Najjaśniejszy versus najciemniejszy. Dawaj. Proszę. Co to? Najciemniejszy. Tak jest. Orzeł. Użyję tutaj Benefitu. Uuu, Benefitu, bo mi się chyba wziął i rozlał. Chyba nie. Więc z Benefitu Roller Liner. Roller, roller Liner. Raz mi się udało tylko. A tak przy okazji, jeżeli jeszcze nie wiecie o moich kosmetykach w piance, które są naturalne, wegańskie i super, który się nazywał pibuya, to koniecznie wpadajcie na stronę pibuya kropka p l, tam możecie je kupić. A teraz eyeliner. No dobra, na szczęście tu mi szczęście sprzyja, bo oko nie wygląda najgorzej. Jakbym jeszcze miała dolną powiekę w takim samym kolorze jak górną, to już w ogóle byłoby cacy. Mam takie ciemne oko, że tą kreskę to ledwo widać. A śmiesznie było, jakbym miała górną powiekę jasną, a dolną ciemną. Okej. Szybko poszło, bo na czarnym nie widać błędów, więc po prostu nie będę się starać, żeby to zrobić najpiękniej jak potrafię. Jest tak. W ogóle śmiesznie, bo jak siebie widzę w kamerze, czy w sensie w ekraniku obok, to wyglądam bardzo dziwnie. Przez to, że mam tutaj jasną tą dolną powiekę i tutaj takie bardzo mocne policzki, to wyglądam jak jakaś postać z anime albo wiecie, jakaś taka dziwna kreatura. Teraz znowu może wyjść bardzo, bardzo zabawnie, dlatego że mam biały tusz do rzęs, o! Biały tusz do rzęs i czarny tusz do rzęs. Fight! Gwiezdne Wojny. Wow. To był całkiem ładny rzut i mamy ko... O. Do widzenia. Dziękuję. Nazywam się Agnieszka Grzelak i kiedyś bardzo lubiłam nagrywać na YouTubie. U! Mmm, co to ładnie pachnie. Jeden na ratunek. <laughs> Boże. No to jedziemy. O! A to nie ma jakiegoś takiego super jasnego koloru. Wygląda trochę, jakbym sobie upudrowała rzęsy. Ha. No dobrze. Wygląda dziwnie, to na pewno. Ale wygląda mniej dziwnie niż myślałam. Może nałożę jeszcze więcej. No, trzy warstwy później rzęsy wyglądają tak, więc już są bardziej białe. Ale teraz czas przejść do pomadki. Pomadki. I tutaj znowu udało mi się wybrać biały versus czarny. Pomadka N Y Xa w kolorze Coconut. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. I pomadka z New Looka w kolorze Noir. Chyba tak się to czyta. W każdym razie czarne versus białe. Nawet nie wiem, który kolor bym wolała. Nie wiem. Nie wiem. Nie, nie może być chyba lepiej. Znaczy gorzej. Nie wiem.
<laughs> Jak to złapałam awkward. Co my tu mamy? Ciemne. Czyli czarne usta i tease. Jest to orzeł. Nie wiem, czy jestem na to gotowa, ale muszę być. Nigdy w ogóle nie używałam tej pomadki. Zapomniałam, że ją mam. Ją właśnie znalazłam na potrzeby tego odcinka. I tak to wygląda. I tak naprawdę okazuje się, że to, co wygląda najdziwniej, to te gigantyczne cienie pod oczami i biały tusz do rzęs, ale tak poza tym jestem w szoku, że to wyszło całkiem spójnie i wydaje mi się, że znalazłoby się parę osób, które spokojnie by wyszło tak na ulicę. Więc ja jestem w szoku, byłam pewna, że to nie mogło wyjść spoko, a jednak czekam na wasze komentarze, co myślicie. Pamiętajcie, że widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog w następną środę. Dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia. Pa, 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 pa. A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie nadróbcie, klikając tutaj na górze. Dziękuję pięknie. Dziękuję.